Till then I walk alone.
Cześć, witajcie, z tej strony Payro, a to jest pierwszy gameplay na moim kanale, czy tam let's play z gry Warface. No Warface, jak wiecie, prawdopodobnie, czy też nie wiecie, jest to FPS na silniku CryEngine, oczywiście firmy Crytek. Mamy tutaj misję kooperacji, jakieś operacje specjalne, no i jeszcze mamy tryb versus, czyli takie zwykłe gracze versus gracze oraz rankedy. Dziś tak sobie w formie takiej próby nagrywania zagramy z takiego, no deathmatcha, po prostu deathmatcha. To może ja szybką grę wezmę po prostu. Podczas wyszukiwania możemy se potestować, jak wszystkie mechaniki gry i tak dalej. Jak to wygląda, co i jak. Także bardzo fajna sprawa. Pod X możemy sobie tutaj ustawić dodatki, czyli tak jak w Crysisie. No ogólnie jest spoko. Grę poznacie prawdopodobnie, jak będziecie oglądali moje gameplay, albo sami pobierzecie, gdyż jest to pełny free to play. Z deka jest to też pay to win, aczkolwiek no cóż. Okej, jesteśmy więc już w końcu na mapie.
Wyeliminuj drużynę przeciwnika. Początek rundy.
No tak jak widać, CryEngine, czyli gra jest naprawdę ładna. I może wam się kojarzyć z CS-em, to będzie też trafne skojarzenie, gdyż no tak jak widać gra trochę wygląda jak, tak, znaczy no to jest po prostu FPS. A nie każdy FPS można nazwać oczywiście jakimś CS-em czy coś, ale to tak troszeczkę może przypominać po prostu wam tę grę tylko w ulepszonej wersji, bo możliwość przycelowywania i tyle. Fuck, jak go nie zabiłem? No dobra, nieważne. No tak jak mówię, na razie nie gramy trybów matchmaking, gdyż muszę się przyzwyczaić tutaj do wszystkiego. Tu grę nie grałem gdzieś półtorej roku, więc no troszeczkę czasu to minęło. Po prostu wcześniej miałem lagi na niej i nie mogłem na niej w ogóle nią grać praktycznie wcale, więc nie grałem. Teraz jak widać to już się zmieniło i można sobie normalnie popykać, nawet ponagrywać. Jest fajnie. Polipka.
Ach, cholera. Dobra, teraz to mnie zrobił. O, też z kałacha gra. Kto jest wtajemniczony w tą grę, ten wie, że kałacha to można zdobyć tylko ze skrzynek w sumie, z których to dropi randomowo. I mówiąc kałach, mam na myśli FI-47, gdyż tutaj jakby w polskiej wersji językowej nie mieli jakby praw do użycia tej nazwy. Gdyż jest to rosyjska gra, a w rosyjskiej wersji, z tego co widziałem, jest normalnie AK-47 napisane, nie ma problemu. Tak jak mówiłem, no to jest troszeczkę gra pay to win, może nie tak koniecznie, to nie aż tak bardzo, aczkolwiek to niektóre bronie tutaj będą o wiele bardziej skuteczne niż wasze darmowe. Nawet ten kałach był w sumie darmowy, bo te skrzynie były, otwierałem za kasę z gry. Aczkolwiek można też oczywiście za prawdziwą forsę, po prostu szybciej bym to zdobył, gdybym za prawdziwą forsę otwierał, no bo bym ich więcej otworzył. A tutaj no tak nie bardzo. I on nawet nie jest taki dobry jak niektóre snajperki, które są płatne oczywiście. No i oczywiście też niektórzy mają specjalne kamizelki kuloodporne i tak dalej, które naprawdę też ułatwiają grę takim graczom. Muszę się jeszcze nauczyć grać z tego kałacha. Oj!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Fuck! To mnie zabił, a ten co przebiegł przez nią to nic. Kappa. Dawaj, dawaj, dawaj. Wiem co zrobię. A nie, już tego nie ma? Tu kiedyś był RPG na tym Monster Trucku. Ale lubię jak tak wszystko jest niewidoczne praktycznie i trzeba się szukać na mapie. Taki minusik tylko tego wskakiwania na ten samochód jest to, że on zaczyna trąbić po tym i każdy wie, że wskoczyłem tam i że mogę sobie wziąć z niego RPG-a, który właśnie się zrespił. Bierę. No nie wierzę. Dobra, jestem nowy. Czuję się jak Silver. Ale naprawdę mi to nie przeszkadza.
Hedzik, ładnie. Lubię. Dobra. W tą grę gra trochę Polaków, aczkolwiek żeby zobaczyć kogoś, kto tak nagrywa regularną serię z tego, to praktycznie niemożliwe. A ja chciałem właśnie tak trochę tą grę ponagrywać, bo mi się spodobała i to tak nawet konkretnie. I no chciałem ją wam pokazać. Tylko coś wartego uwagi. Holender, tu się nie da wskoczyć. Może jakbym jeszcze popróbował, to bym tam wskoczył, ale na razie to nie. Co? Hedzik, dobra. Leżysz. Dawaj no. Ach, Holender. Dobra. No tak, byliśmy w bazie wroga, to się nie dziwić, że w sumie nas wytłukli jak chcieli. Hello, samolot. Za to właśnie kocham tą grę. Kurde, ale nie fart. Może powinienem zacząć takimi właśnie seriami czy coś, tak jak w CS-ie pestkujemy, to tak i tutaj może by to działało lepiej trochę, no nie wiem. No mówię, no to pewne mechaniki wytrenuję podczas grania w tą gierkę. I wam o nich po prostu powiem, jak będę nagrywał, bo będę nagrywał tą grę. I jeszcze będzie, oczywiście CS standardowo będzie sobie siedział. Holender, on się zrespił i nie dało się go zabić, no co za niefart. Ogólnie ocencie, czy wam się gra podoba, czy nie. Dla mnie jest naprawdę bardzo fajna. I to jest tylko zwykły deathmatch, więc tutaj za dużo wam nie pokażę, ale tryb kooperacji, tryb matchmakingów, to wszystko bym wam pokazał. Na pewno byłby o wiele ciekawszy. A więcej informacji na temat filmów to jeszcze prawdopodobnie w jakimś audiologu zrobię. Albo vlogu, albo audiologu, nie, raczej w audiologu prędzej. Ach, przyczaili się tutaj.
O, patrzcie, właśnie zleciał RPG. A, mi się to nie przyda na razie. O lol, ale banie dostał. No już gin, ziomek. Ech, padł z granatu. Zdecydowanie ta gra jest bardziej dynamiczna niż CS, to jak widać. Pierwszy rzut oka. Gra się o wiele inaczej. Cholera! A, fuck! A, zniknął. Przed moimi oczami zniknął. Nie. What the fuck? Widzieliście to w ogóle? Milion ich było. Milion. Będę chodził prawą stroną i na plecy. Kurde, tryb staminy jakiś dodali, straszny i ciężko się teraz tutaj przemieszcza, strasznie wolno to idzie. I chyba nawet się z kosą szybciej biega niż normalnie. Ja pierdolę. No, słyszeliście sygnał Monster Trucka. Już można by było tam zobaczyć, przycelować i zabić typa, który tam skoczył. No, nawet dostał banie. Ale tutaj nie za celny jest ten kałach, nie powiem. Ale coś tak przeczuwałem, że on biegnie za mną. Oj, dostał on wygynę trzecie, oj, jak ja to lubię. O. Wziął RPG. Ach, dostał trochę po ryju, ale... No trudno. Koniec czasu. Następna mapa. No powiedzmy Grand Bazaar, ale i tak już wychodzimy. Trzeba iść naprawić broń, bo to w sumie się zużyła trochę od gry. Ekwipunek. 98% zużycia, koszt naprawy 79, ok. I like. Pistolecik też się troszeczkę zużył. Pancerze inne, VIP. Takiego digla by tak nagle wygrać w jednej skrzynce. <laughs> Jeszcze jedną kupię, a co tam? Chciałbym takiego digla mieć. Nie. Tak to właśnie wygląda w tej grze. No cóż, dobra. Nie będę więcej kasy marnował. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. No powiedzcie, co sądzicie o tej grze. A jeszcze będziemy nagrywać kooperacje, operacje specjalne tak samo, tylko tu będzie trzeba troszeczkę wziąć, troszeczkę już mieć doświadczenia w grze. No i mecze rankingowe to pierwsze co zrobimy, to też będziemy tutaj grać i będzie fajnie. Okej, no to ja lecę. Siema.